Jak umawiać się z panną? Po pierwsze, panna jako znak, jeżeli zdecydował się z Tobą umówić, wierz mi, masz już coś w sobie. To nie jest znak, który będzie Cię ścigał i gonił, jeżeli będziesz bawić się w różnego rodzaju gierki, jakieś emocjonalne tutaj, e, trudno mnie zdobyć i tego typu. E, od razu mówię, już leżysz. To nie jest znak, który będzie zainteresowany bawieniem się i jakimiś pierdółkami tego typu, bo są zbyt inteligentne na to i wymagają inteligencji, jakiejś powagi od Ciebie również. E, Bądź punktualny lub punktualna, dokładna, jeżeli coś planujesz, jeżeli coś organizujesz, trzymaj się tego. Strasznie irytuje je wycofywanie, zmiana, zmiana zdania. Liczą się z Twoim czasem i będą oczekiwały tego samego. Chcą, żebyś ich zrozumiał. Panna jest znakiem, który czasami mówi między wierszami, więc trzeba być cierpliwym i starać się ich zrozumieć i co najważniejsze, ulżyj im w codziennych obowiązkach. Panna z natury ma tendencję do brania na siebie bardzo dużo i mają tendencję do wkładania sobie kija na plecy, że one muszą wszystko mieć ogarnięte i trzymania się prosto, um, więc potrzebują kogoś, kto pozwoli im czasami nabrać dystansu i wyluzować. Nie wyluzują, jeżeli im nie pomożesz. Więc jeżeli nie podasz im pomocnej dłoni, dłoni i nie wykażesz się, że samemu wychodzisz z inicjatywą, od razu leżysz. Panna będzie Tobie pomocna, jeżeli Ty będziesz pomocny pannie. I bądźcie cierpliwi. Um, I teraz, moi drodzy, taka skrajność. Panny z natury są znakiem, który jest bardzo zorganizowany i czysty, w zależności od tego, czy nie mają jakichś tutaj trudnych, moi drodzy, planet w swoim znaku. Jeżeli mają, możecie popadać ze skrajności w skrajność, czyli albo będą miały tutaj e, natręctwa, typu, że ma być wszędzie porządek, albo będą popadały w skrajność, będziecie mieli ciągły bałagan. Tak czy inaczej od Was, u Was będą najbardziej ceniły to, że Wy potraficie utrzymać wszystko pod kontrolą.